W ramach realizacji tego projektu edukacyjnego przygotowywane są różnego rodzaju materiały dydaktyczne. Takie właśnie między innymi w postaci plansz. To jest na przykład schemat dźwigu elektrycznego bez maszynowni. Takich plansz będzie wykonanych ponad dziesięć, które będą po prostu umieszczone w pracowniach zawodowych, w technikach, których uczymy. Oprócz tego oczywiście uczniowie dostają wyposażenie, dostaną z firm dźwigowych w postaci poszczególnych elementów, elementów dźwigów, które po prostu będą mogli jakby namacalnie w, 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 w ramach zajęć po prostu w, w klasach poznać i, i określić potem właściwie, co widzieli, dlaczego tak wyglądają i tak dalej. To jest jedna z takich plansz. To jest model dźwigu hydraulicznego.
Z napędem pośrednim, prawda?
Tak, z napędem. To jest siłownik do dźwigu hydraulicznego. To jest blok zaworowy dźwigu hydraulicznego. Na tych planszach oczywiście nauczyciel zawodu będzie mógł od ucznia żądać określenia poszczególnych jak gdyby elementów, nazwania ich, identyfikowania po prostu, a potem już praktycznie jak gdyby na, na, na egzemplarzach, które będą w pracowni. To jest taki kolejny blok zaworowy. I tutaj na końcu jest to siłownik jednostopniowy też do dźwigu hydraulicznego. Element, który po prostu jak gdyby podnosi ten dźwig do góry, kabinę dźwigu do góry.
Tak. To były przykłady skomplikowanych urządzeń dźwigowych.
Tak, tak, tak.
Dziękuję pięknie.